Po raz pierwszy mieszkańcy Tarnobrzega wzięli udział w Nocy Profilaktyki przygotowanej przez Komendę Główną Policji. Akcja miała uświadomić mieszkańcom miasta zagrożenia spowodowane nałogami i przemocą. Tarnobrzeska Noc Profilaktyki zgromadziła rzeszę młodzieży szkolnej wraz ze swoimi opiekunami. Niemalże każda osoba przyniosła ze sobą transparent z krzykliwym hasłem walki z nałogami czy stop przemocy.
Młodzież ma przygotowane transparenty, na których znajdują się hasła związane właśnie z tematem tego dzisiejszego spotkania. Jest to ogólnie pojęta profilaktyka alkoholowa, nikotynowa, narkotykowa oraz profilaktyka dotycząca zjawisk patologicznych typu przemoc rodzinna, przemoc rówieśnicza, przemoc taka występująca w ogóle w życiu społecznym. I te hasła właśnie mają, mają pokazać, czego, chce, czego chcą ludzie, jak czują, jak tą, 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 ten problem odbierają i poprzez te hasła mają wyrazić swoje stanowisko, sprzeciw tego typu e, zjawiskom oraz wskazać na te kierunki, w których ta, ta, ta praca powinna pójść, ta profilaktyczna. Następnie o piętnastej pięćdziesiąt pięć zostanie odczytana odezwa P A T, to jest skrót od profilaktyka A T.
Prócz krzykliwych haseł apelujących do mieszkańca Tarnobrzega o wstrzemięźliwość od napojów alkoholowych czy papierosów, walki z przemocą, przygotowano zryw wolnych serc, który na jedną minutę zatrzymał wszystkich mieszkańców, którzy kładąc rękę na sercu wybijali jego rytm.
To jest taka idea mająca, powiedzmy, połączyć wszystkie osoby, które tutaj będą w takim wspólnym dążeniu do dobra. I od szesnastej jeden zaczną się występy. Mamy przygotowane występy artystyczne gimnazjów tarnobrzeskich, poczynając poprzez gimnazjum katolickie, jedynka, dwójka, trójka. Mamy też tutaj wychowanków zespołu szkół górniczych, z klasy mundurowej młodzież tutaj zgłosiła się do pomocy i będą nam tutaj też pomagać. Oprócz, poza, poza młodzieżą mamy tutaj ojca dominikanina z Duszpasterstwa Młodzieży, mamy przedstawicieli poradni psychologiczno-pedagogicznej, kuratorium oświaty w Tarnobrzegu, kuratorzy sądowi będą uczestniczyć w tym. Zapowiedział nam się przedstawiciel poradni uzależnień, także staramy się możliwie jak najszerszym frontem po prostu wyjść do mieszkańców, do młodzieży.
Prócz znakomitych występów artystycznych, organizatorzy przygotowali spotkania z pracownikami instytucji, które na co dzień świadczą pomoc na rzecz osób potrzebujących.